Zbliżamy się wielkimi krokami do najpiękniejszego okresu w ciągu roku, jakim jest świętowanie narodzin Dzieciątka Jezus i rozpoczęcie kolejnego, nowego roku. Z tej okazji życzę Państwu, aby wiara w lepsze jutro, nadzieja i radość z Bożych Narodzin, szacunek, miłość i zrozumienie bliźnich towarzyszyły nam wszystkim codziennie przez cały rok. Niech święta Bożego Narodzenia, Święto Trzech Króli i inne piękne święta zawsze stają się okazją do bycia razem z bliskimi, przyjaciółmi i rodziną.
W magiczny czas świąt Bożego Narodzenia w imieniu radnych gminy Siekierczyn, jak również swoim, chciałbym wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, miłości, pogody ducha, spełnienia marzeń. Niech te chwile spędzone w gronie najbliższych będą dla Was momentem odpoczynku i wytchnienia od codziennych obowiązków, a w nadchodzącym nowym roku życzę wszelkiej pomyślności w realizacji osobistych i zawodowych planów. Niech ten zbliżający się czas otworzy drzwi do nowych możliwości i niezapomnianych przygód.
Wesołych świąt!